Szósta czy siódma przedszkolu, tak jak to się tam liczy, od szóstej chyba, tak? Jest płatna co najwyżej złotówkę, czyli dochody nasze płatne, jak to się nazywają, środki, nie wiem, no mniejsza z tym. Czyli ta odpłatność za czesne nie jest tam 2 złote, jak uchwalaliście Państwo 2 lata temu, czy ileś tam w jakimś czasie, tylko teraz tylko tą przysłowiową złotówkę. Tyle.
Dziękuję bardzo. Jeżeli są pytania, proszę bardzo. Nie ma pytań. Uważam, że przedstawienie informacji z wykonania budżetu zostało przyjęte przez Radę. Punkt 9. Odpowiedzi na interpelacje. Czyli odpowiedzi dostali. Chyba nie. Rozumiem. Punkt 10. Zapytania i wolne wnioski. Proszę bardzo. Pan radny Adamiak, proszę.
Ruszałem na tamtej sesji sprawę awarii wodociągu w Białce, gdzie na skrzyżowaniu zapadła się ta ziemia. No jak widzicie, już jest te 3 miesiące i nikt się nie pokwapi tego dołu zawalić. Czekamy, aż dojdzie to naprawdę do jakiejś tragedii. Nie wiem, kiedy to się stanie, kiedy to zostanie. Za 3 miesiące, no można by to już załadować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan radny Cichoń, proszę.
Ja chciałbym coś takiego zapytać o usunięcie progu na ulicy Szabałowej tak zwanej, bo ona się inaczej nazywa, bo to jako nie ma nazwy ulicy. Ale mieszkańcy właśnie mają utrudnienie z przejazdem z ciężkim sprzętem. Czy jest taka możliwość przeniesienia na inny region, po prostu na inną ulicę, czy coś takiego usunięcie?
Z tego co pamiętam, to były wnioski, żeby gdzieś tam zamontować taki próg, ale...
Tak, żeby można przenieść.
Ale najpierw było założyć, a teraz przenieść.
Komisja może zajmie dostępem.
Ja mam takie zapytanie do Państwa radnych. Materiałami otrzymaliście Państwo pismo pani Twarda Cecylia, obecna tutaj, zatytułowane Skarga. Czy, pytam radnych, czy mamy to traktować faktycznie według tej treści jako skargę? Jeżeli tak, to oczywiście jest odpowiednia procedura rozpatrywania tej skargi.
Proszę? Jest w materiałach skargi. Proszę. A tam tak.
Treść też sądzę, jak było.
Pani Celino, proszę bardzo, udzielamy głosu chwilowo.
Ja mam pytanie do pana wójta.
Tak.
Kiedy wreszcie przestanie mnie maltretować, bo to już się nie nazywa, że tak powiem, wyjaśnianie czegokolwiek, tylko poniżanie człowieka, to by zabieranie mu wszystkiego, co miał i zabranie godności i godnego życia. W tym momencie pan wójt, gmina dała mnie do sądu w 1985 roku. W 2000 roku wyszły dokumenty z sądu, że pan biegły nawet nie wiedział, gdzie jest granica między Natalinem a Starościcami. Tłumaczenie, że się nazwy zmieniły, to już 188 razy wójt wiedział, że się nic nie zmieniło. W tej chwili powiat też mi napisał. Jeżeli gmina dała do sądu, do powstania powiatów, gmina ma obowiązek wyjaśnić sprawę. Napisałam teraz, bo wójt zrobił wodociąg. Zrobił wodociąg fizycznie na moim gruncie. Prosiłam, żeby zrobił tu przy torach. Byliśmy wtedy w Łęcznej, był pan Bajer, bo tam jest droga powiatowa, obecnie jest linia PKP, ale od razu się panią głupią gwardował, najwyżej radiowozem do Ameryce można wywieźć. I tak się sprawa zakończyła, że pan wójt wjechał, z drugiej strony zrobił wodociąg i pisze, że ktoś udzielił, że tak powiem mu oświadczenie, że przez jego grunty mogą przejść te wodociągi. Tutaj koło torów wykopał, bo trzeba by nanieść linię, trzeba by nanieść mnie jako właściciela. Teraz napisałam pismo do pana wójta o wyjaśnienie działki 633, przez którą został przeprowadzony wodociąg i za tą działkę ja mam płacić podatek, ponieważ ta działka rzekomo 646 przez 1 zamieniła się na 633. Z sądu takie wypisy pan wójt ma. Jeżeli tak się dzieje, że się daje do sądu działki na arkuszu numer 2, tam pozycję też pani sekretarka zrobiła, pozycja na arkuszu 2 raptem się znajduje na arkuszu 3, zaświadczenie z geodezji biorę 366 bez numeru działki w miejscowości Obręb Starościce. No ludzie, na litość boską. Teraz co się zmieniało, to się zmieniało, ale panie wójcie, działka 633, 635 i 6 to jest działka, na którą mam pełnomocnictwo, bo miałam uwłaszczyć pana Duńskiego, który mieszka w Lublinie i był kuratorem. No ludzie kochani, tak nie może być, że się podkłada księgę wieczystą ze wsi Starościce bez numeru działki, od gruntów Starościc leci się z mapą do cmentarza w Mełgwi. Ja se chodzę. Ja se chodzę, mam działkę w Milejowie, mam działkę w Górnym, bo tam akurat Wójcik z Tabaczewską się ożenił. Czy odwrotnie, Tabaczewski z Wójcik, nie wiem.
Z Milejowa też się ożenił Borowiec z Wójcikówną i ja sobie chodzę. No pytanie, panie wójcie, czy pan wreszcie do cholery zejdzie i pan powie, pomyliłem się, teraz ten pan dzisiaj nasza nadzieja. Starościce, proszę bardzo, macie tę mapkę, otwórzcie i zobaczcie. Nie ma żadnej miejscowości nazwy. W Natalinie stoi domek zabytkowy. Dlaczego ten zabytek nie jest wpisany do rejestru zabytkowych domków, tam w centrum Natalina? Ja 7,5 hektara dostałam z reformy. Może mi pan powie gdzie? Czy pan jest naprawdę, panie wójcie, katem czy oprawcą? Bo nie ja jedna jestem z tej gminy. Każdemu się daje i każdemu się odbiera i każdego się do sądu sadza. Pamięta pan do kolegium samorządowego, ile sprawa była? 2 lata. I raptem wyjechałam radiowozem z Łęcznej do Abramowic, bo pan wójt nie chciał dać dokumentów i pan starosta nie chciał dać. W tym momencie pan powiedział pracownikom starostwa, nie wiem komu, ale w każdym bądź razie dowiedziałam się oficjalnie od pana przewodniczącego, że pan ma mi umarzać podatki. Ja bardzo pana przepraszam, odebrał mi pan wszystko, odebrał mi pan 20 lat w sądzie, nawet najwyższym, odebrał mi pan w sądzie administracyjnym życie i pieniądze i w tym momencie, chwila, moment, chwila, ja się nie nazywam pan, że tak powiem, Kasprzak, tylko to jest moja własność.
Pani Włodawa, ale przecież na temat to nie można.
Bo radnym to ja mogę być, ale własnością to tak.
Ale z tego co wiem, to w materiałach wszyscy radni mają odpowiedź, że pani dostała odpowiedź.
Chwila, chwila. Wszyscy mają odpowiedź.
No.
Ja tą odpowiedź to utrzymuję już nie pierwszą kadencję pana, panie Birski. Pana bardzo pozdrawiam, ale wreszcie, wreszcie była droga wojewódzka z Majdanu Brzezickiego przez Górną, prawda, do Leopoldowa, to jest 16 kilometrów. Pan wójt teraz zrobił drogę z Brzezic przez Stróże, Cygankę. Mnie nie obchodzi, kto ma gdzie ranczo i, że tak powiem, kolegiaci. Dlaczego gmina Piaski nie weszła w te nasze nadzieje? A dlatego, bo by się wydało, że trzeba było tą drogę zrobić. To jest droga powiatowa i nie opowiadajcie bajek, że się zamieniło. Jeżeli się ktoś kupuje, przykładowo panu mówię, z Łęcznej grunty jakieś w Starościcach, to nie bierze się mapy z Łęcznej, z numerem działki się z tym człowiekiem nie bawi do Starościc. Teraz jeszcze jedna rzecz. Mój sąsiad niedaleko w tej chwili ma licytację gruntu. Może pan powie, ile on podatków zapłacił? Bo mnie okna wymontował, to może pan pójdzie, zanim licytacja będzie, okna mi przyniesie z powrotem. To jest pan Rybak się nazywa, Wiesio. Może pan mi powie, bo teraz jest licytacja za alimenty 14 października. Dosyć już tych złodziei. Całą szkołę złodziei pan obsadził, rozebrali mi wszystko. Pan wodociąg zrobił na moim gruncie, droga jest na moim gruncie powiatowa. Mam pismo z prokuratury, czy pan się wreszcie opamięta, że Gański napieprzył, że, przepraszam, że Mazurek tylko pił zamiast coś załatwić i dalej nic nie ma. Te drogi, które w tej chwili chcecie tak dotować, to były drogi wojewódzkie. Czego się nie upomina gmina Piaski, trawniki, bo to były drogi wojewódzkie, były porobione, a tu się nic nie robi, tylko się ludzi do sądu pycha.
Może ktoś nie wie z radnych, to ja panu powiem. Ile ludzi już pan skrzywdził? I chyba czas najwyższy skończyć. Jeżeli zwracają się do sąd się zwraca, to się pisze, zamieniło się. Zamieniło się, ja mam księgę wieczystą. Jeżeli pan jeszcze, panu wójcie, panu mało, proszę zwołać jakąś komisję, ja przyjadę z dokumentami.
Dobrze.
I daję, chwila, tutaj musi pójść, chwila, chwila, tu musi pójść, nie, musi pójść sprawa do
A nie chwila, bo już pani... Za długa ta chwila jest, proszę pana.
Ja chciałem jeszcze dwa słowa.
sądu.
Ja też.
Sprawa do sądu musi pójść.
No właśnie, do sędzi się zgłaszamy.
Tak nie może być, żeby ktoś pisał głupoty. Proszę do sądu, proszę mnie uwłaszczyć. Gdziekolwiek mnie to nie interesuje, a nie to wypłacić.
Pan radny, ten, pan sołtys Jóźwiak, proszę.
Panie Przewodniczący, mam do Pana wielkie prośbę. Ludzie pozasiewali, u nas chodzą fatachy. Takie szkody są, co to koło łowieckie robi? Po co nie mają te strzelby? Oni chcą, żeby rolniki nachowali im dzików, a oni na święta będą kiełbasy jedli? To nam za odszkodowanie zapłaci.
Do wojewody lubelskiego sprawa, bo ogłosił stan chorobowy typu jakiś afrykański czy coś i nie wolno jest strzelać.
Po co te myśliwe są? Proszę wystosować pismo do koła łowieckiego jeszcze raz. A nie to każdemu mieszkańcowi dać jakiegoś łubszyna, my będziemy widzieli co robić. Dziękuję.
Tak jakbyś strzelał obrzyna.
A nie to kowala trzeba.
Proszę bardzo, sołtys.
Ja mam pytanie do prezesa Walczaka. Kiedy będzie zbiórka opon? Śmieci selektywne.
Nowy harmonogram przewiduje dostawę.
Nie ma. Nie znajdzie.
No nie wiem, ja nie wiem kiedy.
Bogdanka zbiera i podpala.
To znaczy tak, zgodnie z regulaminem utrzymania czystości i porządku, takie opony można dostarczać na bazę. Oczywiście jakby z zachowaniem tego umiaru, bo prawdę mówiąc, no, mamy jakby ograniczone możliwości lokalowe i są ochotnicy tacy, co dzwonią, że mają po kilkanaście, po kilkadziesiąt sztuk opon.
W każdej chwili.
Nie wiem, co do tej pory, że tak powiem, z tymi oponami, jakie miały cele przytrzymywania, ale to nie jest tak, że w ciągu jednego roku wyczyścimy wszystkim. Znaczy to prawdę mówiąc, generalnie nie leży to w interesie przedsiębiorstwa, żeby jakby unikać tych tematów, żeby bierzemy wziąć kilkadziesiąt ton odpadów jednego miesiąca, bo zapłaci to po prostu gmina, czyli jakby każdy z nas, bo zaraz to się przełoży na, tak myślę, na zwiększony koszt utrzymania tego systemu
Jeszcze ja mam.
Widzę.
i wyższe koszty. Opony można dostarczać bezpośrednio na ulicę Wesołą, tam no, powiedzmy, gdzie funkcjonuje tak no, na jakichś tam dotychczasowych zasadach ten punkt selektywnej zbiórki odpadów.
Można jeszcze?
Tak samo można zrobić, chwileczkę mówię.
Panie prezesie, ja mam.
Ale jeszcze dokończę może tutaj, jeśli chodzi o tak samo, na tych samych zasadach, ten sam zapis z regulaminu, jeśli chodzi o sprzęt AGD, dodatkowo ustalone jest korporacją, Lubelską Korporacją Zysku. Dnia 7-8 zrobimy zbiórkę, czyli kontener i no generalnie proponuję tego dnia nastawić się na odstawienie do nas tych większych ilości na przykład zużytego sprzętu AGD, ale to będzie oplakatowane, korporacja dostarczy odpowiednie plakaty i tutaj te plakaty zostaną we wszystkich sołectwach umieszczone.
Ja do pana jeszcze.
Do nas opony przywożą. Ja nie wiem, dlaczego pan tak mówi, że to jakiś problem.
Nie no, bo pytam, nie.
A na Bogdance już zgasili te układy?
To, że tak powiem.
Ja do prezesa. Panie prezesie,
Tak, tak.
Słucham.
jeszcze mam do pana taką sprawę. U nas w Kolonii Ostrołęki na podjeździe była zasuwa do 3 mieszkań. I tam położyli podjazd. Teraz to jest przyłożone, zawalone. Nie daj Boże, jakby tam gdzieś rura pękła, to ich zalane.
Sesji.
Prosiłbym, aby jakiegoś tam pracownika podesłać i niech on to odkopie, albo da im klucz, żeby w razie czego, żeby mieli jakoś się ludzie ratować.
To ja mam jeszcze...
No, prawdę mówiąc, my wykonujemy te usługi, jakby to są usługi na rzecz gminy i ja z takimi rzeczami proszę, żeby się zwracać do działu inwestycji lub do pana Czubackiego, koordynuje tymi zadaniami, nie? Bo wodociąg jest własnością gminy. Ja tak, że tak powiem, z marszu nie mogę takich samowolnie pewnych rzeczy robić i obciążać tymi usługami gminy, prawda?
Aha, to do gminy trzeba się zgłosić, tak?
Ale już zostało zapisane, to
No tutaj no, generalnie wszystkie takie rzeczy są robione, które są zgłoszone, o którym wiemy, nie? I niektóre rzeczy i tak robimy jakby już bez nawet pozwolenia pana wójta czy pracowników gminy, ale też wie jakieś rzeczy takie to proponuję zgłaszać.
To teraz nie rozumiem, pan prezes i wójt to wreszcie, kto wreszcie rządzi, czy pan, czy wójt?
No ktoś jeden musi rządzić, a rządzi powinien właściciel.
Aha.
A ja bym uprawiał samowolkę. Tak bym to powiedział.
Aha, jeden do rządzenia, drugi do roboty. No dobra.
Panie Przewodniczący, ja mam do Pana pytanie, czy ja dostanę odpowiedź na te skargi, które płyną na wójta? I druga sprawa, musicie wreszcie wziąć się w garść i dać sprawę do sądu, żeby mnie usadzić na ziemi, bo ja do nieba to jeszcze się nie śpieszę.
Myślę, że w tej skardze jest zawarte takie, pani prosi o przysłanie kserokopii oświadczeń właścicieli i w tej odpowiedzi, którą pani otrzymała, jest wyjaśnione, dlaczego pani nie otrzymała tego.
No dlaczego nie otrzymałam? Przecież to są moje działki, za które płacę podatek. Porąbało was w tej gminie? No ludzie, podatek mam płacić, a to jest tajne i nie dostanę wypisu czyje to. No przecież to jest chore.
Ja bym jeszcze tak poprosił jeszcze, tak jak wracając tutaj do zapytania, żeby mimo wszystko my jako mieszkańcy Milejowa powinniśmy wykorzystywać te możliwości, które daje nam system. Jeśli ktoś faktycznie opony zmienia, ja wiem, że dla niektórych to jest oszczędność, zostawiać je w punkcie wymiany opon, nie? Bo to nie o to chodzi, że ja bym sobie zarobił na gminie, tylko rzecz o to, żeby to jakby najtaniej i najmniej kosztowało. Więc jeśli ktoś wymienia opony, no ja już takimi się wieloma rzeczami spotkałem, nie? Że ktoś kupuje 4 opony, wymienia sobie sam, bo potrafi, bo będzie taniej niż w punkcie wymiany opon i te opony zostaje, że tak powiem, na kark wszystkich mieszkańców, że odstawi do gminy, to znaczy do nas. My te opony musimy podać recyklingowi, a potem okazuje się, że gmina musi za to zapłacić, nie? To jest takie troszeczkę jakby zrzucanie tej odpowiedzialności na wszystkich mieszkańców. Wymieniajmy te opony tam, gdzie w tych punktach one muszą zagospodarować ten odpad.
A u nas nie ma takiego prawa, żeby można było u nas opony zostawić.
Podobnie akumulatory czy inne rzeczy takie, które można w jakimś innym kanałem, że tak powiem, wyprowadzić z gminy. Dziękuję.
Dobrze, to jeszcze moment, ja tutaj tak bieżąco Pani Gwardowej w ten sposób może zrobimy. Ja mam prośbę, żeby wójt poprosił pracownika o wyjaśnienie faktycznie, czy te działki są pani Gwardowej, czy nie są pani Gwardowej.
No ludzie są ułatki, są doły.
I taką odpowiedź pani dostanie. Dziękuję bardzo. Pan sołtys Suzia, proszę o głos, proszę.
Ja ci podeślę
Tak, proszę.
Ja chciałam odnośnie naszej drogi.
Jak tylko.
To, co było nawiezione dotychczas, to było to błoto z wodą.
Nie mogę, a?
To w ogóle na dzień dzisiejszy to nie poprawiło nic na tej drodze. Tu, gdzie dół był zasypany, to jechał samochód od razu, to ledwo wyjechał z tej bryzdy. Te doły, co zasypane, drugie się w tej chwili doły robią i nie wiem, jeżeli to nie zostanie z tym coś zrobione, to po prostu to, co było podkład uszykowany pod asfalt, to się zmarnuje, bo po prostu już tyle to się zmarnowało, że po prostu ludzie nie mają jak jechać.
Ja ci dam. Pojechał Tomek Tomek. No to wszystko wiemy, tylko że jak mu się zależy.
Tłucze, ciągle coś się w samochodach robi. Jest duży problem. Prosiłam, był pan kierownik u nas przy kapliczce, pan kierownik Kowalski, żeby podjechał, zobaczył, jaka jest droga koło rozwałki tam w tym kierunku. Udał, że nie słyszy. Tam jest droga, też jest odcinek, co w ogóle nic nie było położone, po prostu jest bardzo ciężko gdziekolwiek dojechać. Jest duży problem i proszę coś nad tym pomyśleć. Po prostu ludzie są skłonni tutaj telewizję sprowadzić, żeby świat zobaczył jak... Bo nie ma nawet jednego kroka asfaltu położonego. Bo mówię, te pracowniki co były, to tyle, żem stała, to a chwilę mnie tylko nie było, to tak zrobiły na odczepnego, że mówię, nie wiem. Takie pracowniki były tutaj dane, że pożal się Boże. Dziękuję.
Coś jeszcze? Pan Ewelak, proszę.
Ja chcę zapytać, bo jest w tej chwili grzybobranie prawdopodobnie w lesie i chcę zapytać, co będzie gmina robić z tymi lodówkami, które przybywają w tej chwili w lesie. I to okropne transporty lodówek przybywają w tych dołach po Barczaka. Nie wiem, czy to ze Świdnika, czy skąd, bo wiadomo, że ludzie się zjeżdżają z nie wiadomo z jakich przyczyn. I co będzie z tego, bo wiadomo, że to zostaje rozrzucone po lesie. I w tej chwili, żeby niejaka ustawa, nie wiadomo jaka była, no to trzeba się tym zająć w końcu. Bo była taka sytuacja, panie wójcie, że ktoś uprzątał w Milejowie garaż i zostały znalezione kwity w tych różne takie opłaty, czy tam coś z nazwiskiem, z tym i dostarczono to do pana, więc no nic się w tym wypadku nie dzieje i leży to wszystko tak na tej kopie. I co mi ta ustawa daje w tym? No nie wiem. Jeśli był właściciel tych śmieci, to powinien był to usunąć. A tu się zaprzestało i te śmieci do dziś leżą. Teraz któregoś dnia przybyły zamrażarki, lodówki i idźcie, zobaczcie, co tam się dzieje. No tragedia jest. Dziękuję.
Wzięli lodówkę, a głupie fotele i łóżka są tam, żeby se robić.
Pan wójt, proszę bardzo.
Jak pan chce.
Państwa, ja powiem tak, ja to, co się dzieje, bo jest to może drugi sygnał
Proszę o uwagę, naprawdę.
Rozłożone i gotowe.
wskazujący na to, że wbrew pozorom, wbrew założeniom ustawy, no, zjawiska w postaci niekontrolowanego usuwania śmieci narastają. Dla mnie jest to w ogóle dziwne zjawisko.
Nie płacą.
Ja mogę tylko Państwu powiedzieć tyle, że jestem przygotowany, za chwilę odczytam kilka liczb.
Ale to kiedy to przyjdzie?
Jak wygląda w liczbach
To już powinno być.
wdrażanie systemu nowego jakby od miesiąca lipca.
Ale to już powinno.
Dziwne jest to tym bardziej, że wszędzie jest pełno ogłoszeń w tej chwili, wszędzie dosłownie, dotyczących możliwości utylizacji nieodpłatnej z domu wprost. Nawet Dziennik Wschodni otworzyłem magazyn sobotnio-niedzielny, informacja telefoniczna, gdzie się zgłosić, żeby przyjechali, zabrali lodówkę, pralkę i tak dalej.
Spytaj. O, nie płacą. Albo chyba segregować.
Dlatego dla mnie jest to naprawdę wielkim zdziwieniem.
Albo niby segregować, to tylko ja dla sobie pierdolę.
Firmy w tej chwili czują pieniądz, pytają, dlaczego jest tak mało śmieci mieszkańców, dosłownie.
Ja nie będę segregować. Dlaczego? I tak płacę, i tak. To i tak jest oczywiście.
Jest taki, tak to generalnie wygląda, dlatego nie wiem, kto tam jeździ, te śmieci wywozi po tych lasach, bo to się po prostu zwyczajnie nie trzyma kupy i to się nie opłaca.
To nie są z miejscowych mieszkańców od nas.
Ten przypadek, który pan mówi, że ktoś tam z Milejowa oczyszczał, no ja pierwszy raz słyszę. Ja trafiłem, powiem państwu, już kiedyś na tej sali mówiłem, że był taki przypadek w Milejowie, trafiło, że policjant wywiózł gdzieś tam śmieci, bo znaleziono jakieś dokumenty w śmieciach i ten policjant to zbierał, także jeden sygnał wystarczy, jakiś tam nazwisko czy numer rejestracyjny, my sobie z tym generalnie poradzimy.
Nie ma pralka, zaraz by to zrobił zdjęcie.
Tyle jakby jakiegoś krótkiego komentarza. Jestem troszeczkę zdziwiony. Przypis opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, nie wiem, jak to się ma do budżetu, prosiłem tu panie skarbnik, żeśmy tego nie analizowali.
Że te, co nie płacą, to się śmieją z tych, co płacą.
Czyli powinno wpłynąć do budżetu 346 415 zł.
To ty mieszkasz.
Tutaj mam w rozdziale takim na osoby fizyczne, osoby prawne, spółdzielnie i wspólnoty. Osoby fizyczne to stanowią znakomitą jakby większość tego przypisu, jest to kwota 246 tysięcy w stosunku do całości 346 tysięcy. Osoby prawne 56 tysięcy, spółdzielnie i wspólnoty 43 332 zł. Liczba złożonych deklaracji. To jest ważne, bo też pokazuje pewną pracę, którą wykonuje w tej chwili urząd. Jest to na 2296 deklaracji złożonych. Liczba wezwań do złożenia deklaracji 358. Liczba deklaracji złożonych po wezwaniu 194. I reasumując, jakby liczba deklaracji do złożenia, czyli tutaj ustalamy jeszcze tych, którzy się są oporni, być może oni te lodówki wywożą, nie wiem, jak to nazwać, te śmieci inne, to jest 119 tylko podmiotów. To jest już niewielki jakby procent w tej chwili w skali jakby całości. 2296 złożonych, 119 niezłożonych. Nie mam tu informacji, nie poprosiłem pracownika, jak jest z mieszkańcami, ilu na mieszkańców było.
Ale taką informację następnej sesji jakby dostarczę. W tej chwili to kontrolujemy to zagadnienie, bo też nas ktoś będzie pytał za chwilę. Kontrola też RIO będzie tutaj u nas w miesiącu październiku na pewno. Takie mamy zapowiedzi i być może to będzie, ten obszar będzie kontrolowany, co się dzieje z tymi mieszkańcami, których nie ma w deklaracjach. Zaczynamy od spółdzielni w tej chwili, od wspólnot jest to najłatwiej. Pytamy w tych budynkach wielomieszkaniowych o wyszczególnienie, powiedzmy, ilości mieszkańców. Myślę, że sobie z tym powoli, powoli poradzimy, ale spostrzeżenia też są takie, nawet rozmowa z księdzem proboszczem, na terenie parafii samej, po kolędzie można powiedzieć, są informacje, że parafie prowadzą sprawozdawczość swoją. Około na terenie parafii Milejów około 1000 osób brakuje. Także no, są ludzie gdzieś tam za granicą, różne są sytuacje, są osoby zameldowane i tak dalej, i tak dalej. Także jest to jakby no, pewien proceder, można tak to nazwać, który no, nie do końca mamy na niego wpływ. Ilość wszczętych postępowań na dzisiaj, bo zaczęliśmy to robić, czyli tych, którzy nie składają, to jest 10. Teraz liczby i finanse jakby. I pytanie o egzekucję będzie się tu pojawiało, jak jest realizowane to zagadnienie pod względem finansowym. Chcę powiedzieć też tak, że miesiąc lipiec był miesiącem, w którym wywożono około 68 ton śmieci, czy odebrano. Są to swoiste rekordy też, które bijemy, ale w miesiącu sierpniu było tych śmieci 60 ton, czyli no, to się ustabilizuje. Ciekawi jesteśmy, jak to będzie w miesiącach jakby kolejnych, bo to też może być dla nas ciekawe. W każdym bądź razie faktura za lipiec to jest 69 tysięcy z jakimś tam dokładem, faktura za sierpień 55 tysięcy, razem 125 tysięcy, a wpłaty zaksięgowane od 1 lipca do 23 września tego roku to jest 108 tysięcy. Czyli tak gdyby patrzeć jedną kwotę wprost przykładać do drugiej, no to jest realizacja na poziomie 86%, aczkolwiek z tą uwagą, że gdzie są małe wpłaty, są i nadpłaty na okres przyszły. Jaka to jest liczba, jaka to jest kwota osób nadpłacających, to pewnie inkasenci, czyli sołtysi też wiedzą, że ktoś zapłacił 3 z góry albo 4 z góry. Ja tego już tak szczegółowo nie rozwijałem, ale spodziewaliśmy się, powiem tak, byliśmy po pierwszym miesiącu zatrwożeni jakby takimi niewielkimi wpłatami, niewielkim zainteresowaniem, ale w tej chwili myślę, że gdyby te deklaracje jeszcze wszystkie uzupełnić, I tutaj pracować nad tą egzekucją, bo mówię, żadnych tutaj jeszcze procedur egzekucyjnych nie wszczynaliśmy. W tej chwili koncentrujemy się nad wzywaniem jakby do złożenia deklaracji ostatecznie wszystkich. No to można by powiedzieć, że no pewne efekty tej pracy naszej tutaj są. Tyle, proszę Państwa, no jeszcze chwila komentarza, bo tam nie rozmawialiśmy na temat regulaminu. Ustawodawca troszeczkę niektórych rzeczy nie przewidział. Mówię tutaj o interesach przede wszystkim gminy, bez względu na to, kto będzie operatorem. Czy się utożsamiamy z własnym operatorem, czy nie, to jest inna jakby dyskusja, ale krzywdą i karą niejako dla gmin jest to, że takie sytuacje jak po prostu nagminne, w cudzysłowie, czyszczenie w tej chwili swoich najbardziej skrytych jakby miejsc przez mieszkańców jest powszechne i jest no, niereglamentowane. Ustawodawca w tej chwili mówi, orzecznictwo wszelkie, że jednak tych ilości nie można ograniczyć. Nie możemy nałożyć kagańca na tych mieszkańców naszych, którzy mają w tej chwili nie wiadomo skąd 30 sztuk opon, którzy chcą nam oddać 30 szyb z okien, a ram już nam nie chcą oddać, bo ramy chcą sobie spalić, ale szyby sobie weźcie i to są takie jakby rozmowy. Mamy takich mieszkańców, którzy chcą nam 20 arów łąki oddać, że tak powiem, w workach, żebyśmy odebrali, albo ileś ton gruzu. Tak, operator to może wszystko zrobić, wystawi nam rachunki kolejne, że tak powiem, na kolejne tony. I czy mamy się z tego jakby cieszyć? Proszę Państwa, no, mentalność ludzki albo podłość ludzka nie zna granic, jak ktoś powiedział kiedyś w filmie, klasyk. No za te 6 złotych, no ludzie kochani, no są pewne granice, no uważajmy, powiedzmy sobie szczerze. Wszystko mamy oczyścić w tej chwili w ciągu, nie wiem, 2-3 miesięcy. Proszę z umiarem na przykład do tych wniosków mieszkańców wielu i krytycznych w stosunku do gminy i do operatora podchodzić z pewną taką rezerwą. I generalnie, gdy przychodzi do nas petent, to ja w 90% mogę stwierdzić, że ten petent do tej pory nie płacił za śmieci. A teraz nagle jest oburzony sytuacją, że on za 6 zł czy tam 20 w domu, ktoś mu robi generalnie jakieś problemy. Dyskutowaliśmy tu faktycznie z prezesem, uczulaliśmy go na kwestię pojemników, nie tyle pojemników, ile pojemników też. Każdemu ten pojemnik się należy zgodnie z naszym regulaminem, no ale na litość boską, jeżeli ktoś 15 lat się w gminie w pojemnik nie wyposażył, a miał takie szanse wielokrotnie i złożył deklarację gdzieś tam powiedzmy przed lipcem albo i w lipcu i on chce pojemnik dzisiaj już, on ten pojemnik dostanie po prostu, tylko no nie dzisiaj ani nie jutro, tak to nazwijmy, aczkolwiek chyba nie wiem, czy deficyt jakikolwiek pojemników w tym momencie występuje, nie mam takich sygnałów. To samo jest z workami.
To samo jest z workami. Generalnie przyjmowana zasada, bo obserwujemy, jak reagują, jak się zachowują operatorzy, to jest worek za worek. Masz dzisiaj worek tego, dajemy ci następny worek. Jeżeli jest uwaga czyjaś, ktoś jest, że tak powiem, skłonny w cudzysłowie oddać tych śmieci więcej, no to za worek 2, za worek 3, ale nie za worek 30 worków, no bo to jest troszeczkę no bez sensu. I to nie chodzi o to, że to jest nasz operator, ale no trzeba to jakby brać pod rozwagę i do tego z umiarem podchodzić. Poza tym no, w dalszym ciągu przypominam o tym, że mieszkańcy mają możliwość oddawania tych śmieci do tych punktów selektywnej zbiórki.